Jedzenie owadów brzmi obrzydliwie, dla wielu takie jest. Po pierwsze, nie każdy organizm dobrze je trawi. Owady zawierają chitynę, substancję, która może powodować problemy żołądkowe. Po drugie, alergie, jeśli masz uczulenia na skorupiaki, lepiej uważaj, reakcja może być bardzo podobna. Po trzecie, psychika. W Europie nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Dla wielu sama myśl o jedzeniu robali to granica nie do przekroczenia. Ale czy to się zmienia? Najprawdopodobniej tak. Owady coraz częściej trafiają do naszej diety w ukrytej formie jako dodatek do batoników proteinowych, mąki czy pasz dla zwierząt. I są w tym pewne korzyści. Mają nawet siedemdziesiąt procent czystego białka, zdrowe tłuszcze, mnóstwo żelaza i witaminy z grupy B, a do tego ich hodowla jest bardziej ekologiczna niż produkcja mięsa. W smaku trochę jak orzechy, trochę jak chipsy, wszystko zależy od przygotowania. Jedzenie owadów ma swoje plusy i minusy, ale jedno jest pewne, coraz częściej staje się rzeczywistością, a ty odważyłbyś, odważyłabyś się jeść owady? A może powinniśmy zostawić to tylko i wyłącznie na czas kryzysu i sytuacji survivalowej, gdzie musimy pozyskać pożywienie?